Siemanko, z tej strony A B Bero e, X B R siedem zero cztery jeden, to jest ze mną moja siora.
Dzień dobry.
Dawno jej nie było na moim kanale i dawno, no może,
No niezbyt.
no i dzisiaj, nieważne, dzisiaj mamy film, taki specjalny film, specjal, o, trochę długo wyczekiwany. Zobaczcie, to jest mój pierwszy y, przycisk za stówę subskrypcji od mojej koleżanki z klasy, więc bardzo dziękuję. I dzisiaj, z okazji, że mam już ponad trzysta dwadzieścia osiem subskrypcji, robię sobie kolejny. Tym razem sam. A na pół tysiąca to znowu koleżanka ta sama zrobi mi przycisk. A będziemy potrzebować ciastoliny, która...
Troszeczkę, Antek, troszeczkę, troszeczkę powiedziałam.
Poczekaj, ale jak można wyjąć? Ja chcę wyjąć.
Potem to kawałek wyjmij i potem oderwij. Potem szybko schowaj.
Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj.
Dobrze. O, spadło.
Dobra. Zaczniemy robić przycisk za tysiąc...
Daj, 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 daj.
Za jaki tysiąc? Tysiąc to ja zrobię chyba. Dobra. Mamy ciastolinę. Teraz robimy kształt logo YouTube'a. Więc musimy zrobić trochę...
O Jezus, jak to się wyjmuje.
Teraz może zrobię inne. Teraz pokażę wam inny ekran, bo może będzie lepiej. Żeby was za, nie zanudzać, to ja sobie wyłączyłem szybki, żebyście no, żebyście widzieli, jak to szybko robiłem. No trochę.
Robi pizzę hawajską. Nie, hawajska jest do dupy.
Ja robię margaritę.
Bo kto wymyślił, no margarita jest też no, lepsza, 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 ale mi, mi się wydaje, że lepsza jest te pepperoni.
Pepperoni.
Dobra, teraz...
Ale obie, s- obie są królewami.
Dobra, czy poczekajcie, teraz zrobię cięcie i się zapytam mojej mamy, czy tutaj, czy to tutaj, może tutaj zostać.
Obie.
O Jezu, dziurę mi się zrobiło. Dobra, to widzimy się za chwilę.
Się.
To była prawda, musiałem zrobić e, przycisk od nowa, teraz zrobiłem szybciej. E, poszło mi o wiele lepiej, jest o wiele lepiej. Tak się prezentuje teraz. Niech to zastygnie. No to Maja zrobiła pizzę taką dziwną. A ja zrobiłem przycisk. Dobra, teraz lecimy z kartką, z, z no wiecie, że no tytuł, ile subskrypcji osiągnął. No i tak, trzeba zrobić ramkę. No to lecimy. Jest, mamy kartkę i odpalimy komputer. Dobra. Odpalimy teraz komputer. Zapisałem, tak to się prezentuje. Jeszcze tutaj trzeba zrobić znak YouTube'a, to teraz zrobię. Jest X B siedem zero cztery jeden for passing trzysta subscribers. Teraz zrobię logo, że może mi trochę nie wyjść. No nie wyjdzie. Nie no, łatwo mi wyjdzie. Nie no, ładnie <laughs> wyszło, ładnie wyszło, patrzcie. Ładnie wyszło mi logo, ale teraz muszę zapisać. Yy, Jeszcze muszę, no nie, muszę pokolorować, tylko zrobię tak. Pokoloruję sobie czarno, czarno. Może będzie lepiej. Albo może nie. Nie no, będzie lepiej. Będzie lepiej! Będzie lepiej. Dobra. A jak mówiłem już ten... Yy, ja, jak już mówiłem, to mój przycisk będzie w kolorze pomarańczowym, czyli moim ulubionym. Czyli to chyba będzie mój ulubiony przycisk. Muszę flamaster jakiś. Flamaster wziąć, bo tak się chyba nie będziemy się bawić. No dobra. Robię cięcie i zaraz wrócę. Mam! Więc dobra, teraz pokolorujemy ładnie. Tak, żeby, wiecie, to był ładny przycisk. Będę mógł się pochwalić dwoma przyciskami, bo jeden jest przycisk z koleżanki, który wam często nie pokazałem, ale w tym odcinku musiałem pokazać. O! I teraz widzisz, że no trochę wyszło. Znaczy, no nie trochę, ale wyszło, nie? Tylko może teraz pogrubię sobie napis Y. Dobra, może tak. J. Już jest. Dobra. Tu. YouTube. B. Dobra, mamy. Jest. Mamy taką kartkę. I mamy ramkę. Tutaj taka ramka. Teraz może przyczepimy sobie tą kartkę. Nie no, musimy zdjąć to. Ale to będzie łamać paznokcie. To będzie bolało. Nie no, nie będzie bolało. I tam będzie wisiało, pokażę wam. Będzie wisiało tutaj chyba. Albo będzie tutaj stać, tak stać jak. Nie będzie wisiało, ale będzie stać. Dobra, bo teraz muszę serio. Yy, teraz trochę będzie mi boleć palce. Przepraszam, że ciągle gapię się w kamerę, ale no. No nie, sam nie wiem dlaczego. Udało się. Włożyłem kartkę. I teraz to. Jakaś mini komputer. Ła.
Czekaj, inaczej nie! Z drugiej strony. No ja ci kręcę, jak to palce bolą. Dobra. Idziemy tak, tak i tak. No, mamy. Tak się to prezentuje. Naprawdę wychodzi to naprawdę ładnie. I będzie też taki filmik na shorta. Ja! No nie, jak prawdziwy przycisk, no. Patrzcie. Jak prawdziwy przycisk. Tyle, że jeszcze brakuje tutaj jest logo. No tak się <laughs> prezentuje, naprawdę. To wygląda jak prawdziwy, słuchajcie, patrzcie, no. Wygląda jak prawdziwy. No, która jest lepsza? No, oczywiście, że zaczyna być to, ale to, to, to też jest fajne. Myślę, że będzie lepsza. No jak będzie to pięćset, pół tysiąca, będzie lepsza. Ale to jest kozackie. Naprawdę. To jest piękne jak ja. No sami zobaczcie, no to jest... Tak ładnie się prezentuje, że... Wow. Nie mogę w to uwierzyć. Jakim cudem. No fajnie, fajnie. Dobra. Teraz zobaczmy, jak mój, mój przycisk, jak no, moje logo e, YouTube'a. A te logo YouTube'a wygląda już tak. Wiem. Już widzieliście, widzieliście na shorcie. Jeśli nie, to teraz możecie zobaczyć, że to jest mój przycisk. Może to jest idealnie stworzony i na prawdziwym, nie, na prawdziwym przycisku. Naprawdę ładnie to wygląda. Pofarbowałem na pomarańczowo, bo to mój ulubiony kolor, taki jak Szachtar, którego idę na mecz Ligi Europy, czyli liga, która ma ulubiony kolor i też chyba będzie z tego film, więc wbijajcie i subujcie. Subskrybujcie, nie subujcie. Subujcie to trochę ładnie, ładnie do widza. Ale dobra. Jest to subskrypcja, naprawdę bardzo dziękuję za tyle subskrypcji. Myślę, że dać, damy radę bić pół tysiąca. Jeśli tak, to będę pod wrażeniem. Pod wrażeniem. Naprawdę. A jak w ogóle to dobijemy już dziesięć tysięcy, to, na, to chyba normalnie wyskoczę przez okno. Mogę, może chyba trafię w kraty te. Tam, gdzie jest też szkło mojej piwnicy. Ale dobra, nieważne.
Chyba nie, tego nie zrobię, po prostu tylko, tylko po prostu będę zdziwiony, będę zachwycony, naprawdę. Ale jest ta, jest ten przycisk i naprawdę bardzo, naprawdę bardzo dziękuję za tyle subskrypcji, za trzysta subskrypcji. Lecimy po, e, najpierw po pół tysiąca, później tysiąc, później pół dwa tysiąca i tak dalej, i tak dalej. Bo ten kanał się jak na razie teraz się rozwija. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia. Sayonara! Zapraszam na film w sobotę lub w piątek meczu Szachtaru Doniec w Lidze Europy. Zapraszam, zapraszam, zapraszam. I dobijamy pół tysiąca, bo dwieście, trzysta już mam. A na pół tysiąca subskrypcji będzie, będzie opening. Jakiś opening, no, przycisku kolejnego. Że mojego.